Witamy w kolejnym odcinku Smart Strefy. Wracamy do naszych newsowych podcastów.
Witają Was ponownie Krzysiek.
Oraz Ariel.
W 2021 roku w styczniu opowiem Wam o tym, co było ważne, czym żyliśmy w styczniu 2021, aczkolwiek to jest pierwszy miesiąc tego roku, więc raczej czym żyć będziemy, czyli czego możemy się spodziewać w 2022, jakie są już przecieki, czyli newsy technologiczne, a w dzisiejszym odcinku.
Na pewno dowiecie się trochę o Netflixie, trochę o Apple'u, ile warte są nasze dane, dlaczego latają puste samoloty, ile czasu spędzamy patrząc w ekran telefonu, jak unowocześnia się Poczta Polska oraz troszkę sentymentalnie będzie o Half-Life.
O proszę. A ja też trochę o grach, aczkolwiek od strony PlayStation, czyli będzie PlayStation VR 2. Też opowiem o Apple'u, w tym o nadchodzącej konferencji, co wiemy, nic nie wiemy, ale czego się domyślamy, o Watchu i niestety raczej niedowiezionych funkcjonalnościach w tym roku i w kolejnym, a także o zegarku Razer, a ze świata Smart Home będzie i IKEA, ich nowa wersja głośnika, a także Aqara, która w końcu wchodzi w świat Matter. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy.
To zaczniemy od czegoś, co być może już zauważyliście. Otóż Netflix przestał pobłażliwie patrzeć na dzielenie kont między iluś tam użytkowników i na przykład chwilowo wyskakuje informacja, żeby zweryfikować, klikając na maila, że jesteś właścicielem tego konta, ale w przyszłości planują bardziej restrykcyjne kroki.
Zastanawiam się, jakie są bardziej restrykcyjne, bo już oczywiście nie ja, tylko kolega, wiadomo, no to do kolegi inni koledzy wysyłają co chwilę wiadomość o treści: hej, weź wejdź na maila, przepisz mi ten kod, albo weź wejdź w SMS-ie, przepisz mi ten kod. Netflix zrobił ofensywę, ogromną ofensywę i to zaczyna być upierdliwe, ale trochę o to im chodzi.
Tak, w necie też wylała się fala hejtu na Netflix, że chcą większe zyski, a jakość seriali spada. Nie ma lepszych seriali, są coraz słabsze.
No to fakt, też padło pytanie właśnie od kolega kolegi, czemu oni tak robią? No if you don't know what it is, it's all about the money. Więc tylko i wyłącznie Netflixowi chodzi o kasę, chodzi o to, żeby więcej osób miało swoje własne abonamenty, no bo nie ukrywajmy, duża ilość z nas dzieli swoje konta Netflixowe. Jeżeli chodzi o content, no dorwać coś fajnego na Netflixie jest ciężko, bo trzeba przyznać, że coraz mniej jest takiego contentu, bym powiedział, hollywoodzkiego czy takich dużych filmów. Netflix bardzo mocno inwestuje w swoje filmy, a one są różne.
jakości.
Miejmy jedynie nadzieję, że Amazon Prime się rozwinie na tyle, że ich filmy zaczną doganiać przynajmniej jakość Netflixa i zostanie w tej cenie, w której jest.
No,
Znaczy, mają dobre tytuły, ale nie mają ich wielu.
nie ma ich wielu, ale na przykład jakbym miał porównać Boysów na Amazonie i nowego Wiedźmina, no to mnie bardziej kupują Boysi. Nawet jeżeli chodzi o odwzorowanie tego, co się dzieje w komiksach, a tego, co się dzieje na ekranie, w stosunku do tego, jak jest książka Wiedźmin i no, serial, który popłynął drugi sezon jakoś w dziwne strony, jak dla mnie. Amazon może tutaj zawojować, a ma sporo, coraz więcej tych fajnych materiałów i może zaszkodzić Netflixowi in plus dla nas.
Tak, bo przede wszystkim jest w takiej cenie, że nie ma sensu dzielić konta.
Dokładnie, tak trochę jak HBO Go, aczkolwiek czy wejdzie HBO Max jeszcze w styczniu? Były takie przecieki, póki co jest cicho. No, mam nadzieję, że mimo wszystko tam też jest chyba 25 zł, więc nie jest tak źle.
Będziemy dla Was obserwować sytuację i na pewno damy znać.
Dokładnie. Ja w takim razie zacznę od Apple'a, a dokładniej rzecz ujmując od tego, czego możemy się spodziewać na najbliższej konferencji Apple'a. Ona pewnie będzie okolice marca, kwietnia, bo tak jest mniej więcej co roku. To, że ona będzie całkowicie wirtualna, to wszyscy wiedzą, bo to nie jest taki moment z pandemii, żeby Tim Cook wyszedł fizycznie w końcu do super teatru, który zbudowali w samym środku i nie mieli za bardzo okazji wielu rzeczy tam pokazać. Jeżeli chodzi o ten rok, bo w zeszłym roku pokazali m.in. AirTagi właśnie na wiosnę. W tym roku nie spodziewam się szaleństwa. Raczej wyłącznie to będzie odświeżanie nowych rzeczy. Możemy się prawdopodobnie spodziewać nowego iPhone'a SE, na którego czekamy, z 5G i z lepszymi komponentami. Możemy się spodziewać Maców Mini z M1 Pro i z M1 Pro Maxem, więc raczej odświeżanie. Może zobaczymy jakiegoś nowego iPada, aczkolwiek mam wątpliwości. No i co jeszcze możemy zobaczyć? Są przecieki, że mogą być nowe 27-calowe komputery iMac'a.
Chociaż gdzieś czytałem, że też ktoś się spodziewa nowych procesorów typu M2, na przykład w Macach Mini właśnie.
Myślisz? Ja myślę, że bardziej by to rzucili na wrzesień, bo oni wtedy są, tak pokazują te swoje główne elementy.
No we wrześniu na pewno będzie dominował najnowszy iPhone.
Zawsze, zawsze jest, tym razem będzie iPhone 14. No zobaczymy. No tak jak teraz trochę Apple nas przyzwyczaił, że raz na kwartał będzie konferencja. Jest też pewne już, że WWDC, czyli ta konferencja software'owa, też będzie wirtualna, ale nie spodziewałbym się niczego innego.
A propos iPhone'a 14, takie krótkie pytanie. Widziałeś tę wizualizację z fasolką zamiast notcha?
Z fasolką? Nie, nie widziałem.
Nie. Po prostu niektórzy zapowiadali, że będzie po prostu otworek na kamerę, ale jednak większe przecieki, większe prawdopodobieństwo jest tego, że to będzie taka podłużna dziurka troszkę w kształcie fasolki.
Mhm. Matko, to
I zostało to oczywiście wyśmiane.
może wyglądać dziwnie.
Nie wiem, czy się, mój przyjacielu, zastanawiałeś kiedyś, ile warte są twoje dane i informacje o tobie na przykład dla Facebooka.
Nie. <laughs> Nie, jakoś nie zastanawiałem się.
Polski Instytut Ekonomiczny zaczął szacować, liczyć i wyszło na to, że to jest mniej więcej 17 zł miesięcznie.
Czyli jestem dla Facebooka warty paczkę fajek. Mniej więcej.
Tak, no biorąc pod uwagę ilość ludzi, którzy korzystają, no uzbiera się kwota, no ale sam ty jesteś niestety warty tylko 17 zł, dla Google jesteś warty jeszcze mniej, bo około 8 zł.
Nawet, matko jedyna, to dla Google jestem warty dwa piwa, to chociaż dla Facebooka no czteropak. No cóż, no tu chodzi o, że tak powiem, poziom skali. Podejrzewam, że nie wiem, jakieś konta osób bardziej prominentnych, czy polityków, czy jakichś wielkich influencerów są warte więcej, a my, szaraczki, tutaj, no cóż, 17, nawet nie 70, tylko 17,7 groszy. No to tak szaleństwa nie ma.
No nie, musimy z tym żyć.
To ja teraz opowiem o jednej z ciągle moich ulubionych firm smart home'owych, czyli Aqara. Kiedyś premium Xiaomi, a teraz już no taka marka, która się fajnie, fajnie rozwija. Aqara wchodzi na Threada, czyli na protokół Thread, który mówili wcześniej, bodajże chyba w wakacje, że będą wchodzili i teraz wypuszczają dwa pierwsze urządzenia, ich kultowy czujnik ruchu i kontaktron, które już będą się komunikowały po nowemu, czyli będzie lepsza komunikacja, mniej zasobożerna. No ogółem Thread ma same zalety praktycznie w stosunku do chociażby Zigbee i co jest bardzo fajne, Aqara M1S i M2, czyli te główne bramki, dostaną same aktualizacje over the air, OTA, dzięki którym będą wspierać, właśnie staną się bramkami threadowymi. W dużej ilości innych producentów musisz kupić nową bramkę, a tutaj twoja istniejąca zacznie tak działać. Co prawda same urządzenia to takie bardziej obłe, mniej mi się podobają, jeżeli mam być szczery, ale zastanawiam się, czy u siebie nie wymienię, jak będę miał tylko możliwość, no bo no, trochę idziemy w dobrą stronę w tym aspekcie i zarówno Thread, jak i właśnie łączność dla Matter to jest no, kierunek, w którym chcę się rozwijać.
No tak, bo zasięg jest generalnie taki jak Zigbee, tworzy sieć połączeń i nie traci na odległości, ale zużywa dużo mniej baterii i jest to na pewno na plus. Pytanie, ile będą kosztować te urządzenia, czy będą dużo droższe od Zigbee, czy jednak to będzie taka granica, że przeskoczysz ją nie odczuwając nawet dużej straty.
Ja myślę, że cena będzie taka sama, nie? Po prostu to jakby jego zaleta jest właśnie ta meszowość, nie? Czyli te różne urządzenia komunikują się między sobą również, dzięki temu trochę wzmacniają ten sygnał. Ja myślę, że cena będzie ta sama.
Tak naprawdę z ich perspektywy, czy to jest Thread, czy to jest Zigbee, mała różnica moim zdaniem.
No, pytanie, czy komponenty, które są potrzebne, aby stworzyć taki któryś z czujników, kosztują tyle samo, no bo koszty produkcji mogą być inne, ale...
No ale wiesz, Chiny to tam koszty produkcji w miliardowych grosza przy jednym urządzeniu, więc jakoś dadzą radę. No wiesz co, zobaczymy. Jeszcze nie ma ich w sprzedaży, więc jeszcze nie powiemy wam. Jak tylko się pojawią, to od razu powiemy wam cenę.
A ja liczę, że miałeś rację.
No, ja też.
A ja teraz taki news mało technologiczny, ale taka raczej ciekawostka, bo w czasach, gdzie staramy ograniczać się CO2, ograniczać wydalanie CO2 do atmosfery, ograniczać zanieczyszczanie środowiska, ograniczyliśmy plastikowe słomki, używamy papierowych. Okazuje się, że w czasach pandemii samoloty były zmuszone do latania na pusto, aby spełnić przepisy Unii Europejskiej. Musieli wykonać 80% lotów, mimo że nie było tyle chętnych, aby dalej mieć prawo do korzystania z lotnisk w tych cenach, w których korzystają, inaczej by płacili kary.
To jest głupie.
To jest bardzo głupie, bo samoloty wytwarzają 3,5% globalnego CO2.
Nie wiem, w sensie to nie ma żadnych zalet, tak? Zużywamy więcej CO2, zanieczyszczamy, zużywamy paliwo.
Zużywamy paliwo,
W momencie, kiedy te firmy ledwo zipią, to muszą jeszcze wydawać kasę na to. Nie, no to jest jakaś masakra.
ale przepis jest przepis.
Przepis jest przepis, ale to jest coś, co powinien urzędnicy szybko zareagować, zadziałać i zrobić jakieś odstępstwo. Jasne, jeżeli on ma, nie wiem, sens w trakcie normalnego działania, to ok, ale na czas pandemii, sorry, wyłączamy. To dla mnie to zakrawa trochę o kpinę, jeżeli tak faktycznie było.
Tak, tych lotów dokładnie było 18 tysięcy pustych przelotów.
No i po co to? Żeby ktoś sobie, nie wiem, wrzucił zdjęcie, że jest sam w samolocie? Czy nie wiem, załoga? I też pytanie, wiesz, pewnie jak długie, nie? Podejrzewam, że one się wzbijały, robiły kółko i lądowały.
Nie no, pewnie samolot musiał zaliczyć te największe lotniska, żeby zachować prawo do lądowania, więc te przeloty rzeczywiście były tam, nie wiem, z kilkoma pasażerami, ale Lufthansa już wystosowała odpowiedni apel do władz Unii Europejskiej, żeby temu zaprzestać i żeby było znowu normalnie.
To my się podpisujemy pod tym. Całkowicie.
Obiema rękami.
Obiema i stopą nawet.
Dobrze.
Obiecałem zegarek dla graczy i z nim przechodzimy. Razer, firma, której graczom nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Sam pamiętam swoją zieloną klawiaturę z 2010, 2007 roku, jaki byłem szczęśliwy, gdy ją miałem. No to Razer połączył siły z Fossilem. Wzięli Fossil generacji szóstej. Niektórzy mówią, że dobry, sprawdzony zegarek, niektórzy, że trochę trąci myszką. Niemniej jednak wzięli go i zrobili zegarek prawdziwie gamingowy.
To dobrze się składa, że trąci myszką, skoro Razer zaczynał właśnie od myszek, klawiatur i tego typu sprzętu.
No dobra, okej. <laughs> Ale ogółem ten zegarek, znaczy jak ja na to patrzę, no to wrzucili mu kilka nowych tarcz, które są bardziej LEDowe, żeby się kojarzyły z Razerem. Tak, w kolorze czarnym i zielonym jest, no bo takim Razerowym. I co? Tak naprawdę. I co tutaj jeszcze masz, że powstał z myślą o graczach? Poza tym no to mamy po prostu Fossila szóstej generacji, jak dla mnie, nie? Czyli dalej 44 mm koperta, wyświetlacz to jest 1,28 cala, mamy Bluetooth 5.0, wodoodporność 3 ATM, zasila to Snapdragon Wear 4100+, nie ma łączności LTE, to dla mnie jest trochę zaskoczeniem przy takim wielce super zegarku. No i masz tylko 8 GB pamięci wbudowanej. Jedyny plus to jest taki, że on będzie kosztował niecałe 1300 zł, ale żeby go dostać będzie graniczyło z cudem, bo wypuszczą tylko 1337 sztuk.
Myślę, że znajdą tyle fanów marki, którzy wykupią to na pniu.
Znaczy to jest taki element kolekcjonerski.
Taka akcja promocyjna po prostu.
Taki, nie wiem, figurka, tylko że zegarek. Bo dla mnie to nie jest w żaden sposób zegarek dla gamerów. Ja nie widzę, jak on miałby pomagać w gamingu tutaj.
Tak jak mówię, promocja, utrwalenie marki, ale po prostu gadżet.
Więc jeżeli jakimś cudem dostaniecie taki jeden, to dajcie znać.
Jeśli zastanawialiście się, ile życia tracicie używając telefonu i spędzając czas przeglądając na przykład media społecznościowe, to już pędzę z informacją, jest to 1/3 życia, a dokładnie 4,8 godziny dziennie, przynajmniej taka średnia.
Ja teraz zerknąłem u siebie i mam 5,25.
A ja jestem zadowolony, bo moje dzieciństwo było bez telefonów, nawet w sumie połowa lat młodzieńczych, więc oszczędziłem trochę życia.
A faktycznie, no pamiętam. Ale jak ci się podobały właśnie mroczne czasy?
Wiesz co? Nie znałem czasów z telefonem, więc nie było mi źle.
A, no w sumie całkiem spoko. Trochę człowiek miał kija, biegał, załatwiał, co potrzeba z kijem.
Grał w piłkę.
Dokładnie. Na olimpiadach albo gdzieś.
Tak. I można było? Wychowaliśmy się na normalnych ludzi?
<laughs> Dokładnie, no ale wiesz co, ja teraz patrzę, ja jestem przyspawany do telefonu, telefon jest przyspawany dla mnie. Teraz mam 5,25, ale to dlatego chyba, że trochę więcej czasu spędzam <laughs> przed playem.
Nadrabiasz stracone lata dzieciństwa.
Tak, ja mam przeważnie powyżej 6, czasami po 8 godzin. No dużo rzeczy robię na telefonie, to jest dla mnie też trochę narzędzie pracy i to jest przedłużenie ręki.
Dobra, taki mój apel. Sprawdzajcie, ile czasu spędzacie i możecie nam napisać w komentarzach, czy jesteście poniżej średniej, powyżej, tak tylko orientacyjnie.
Czy może jakimś cudem jesteście w tej średniej? To też będzie ciekawe.
Tak.
Wtedy możecie powiedzieć, o, jestem średni, ja jestem powyżej i zawsze będę, ale to chyba nie jest coś, czym się powinien chwalić.
Ja w tej chwili nie wiem, ale sprawdzę i dam znać w komentarzu.
A, bo już możesz.
Już mogę.
A.
Ponownie czas na Smart Home. Tym razem jest to IKEA. IKEA i ich nowy Symfonisk, czyli nowy głośnik IKEA, druga generacja. Dosyć popularny, taki, który można postawić i pionowo, i poziomo, a jak kupisz dwa, to masz namiastkę stereo. No to IKEA postanowiła go odświeżyć głównie wewnątrz niż na zewnątrz. Więc jeżeli chodzi o tą drugą generację, to po pierwsze będzie zużywał mniej energii elektrycznej w trybie gotowości, czyli już nie będzie, nie wiem, taki zasobożerny. To jest zawsze na plus. Mamy bardziej wydajny procek, więc będzie też również działać szybciej, zwiększyli dostępną pamięć. W sumie to co zawsze, jeżeli odświeżasz jakiś sprzęt, albo to co moim zdaniem powinieneś. Co jest fajne i to co ludzie czekali, to wydłużyli przewód zasilający. <laughs> Bo był za krótki, ciężko go było gdzieś postawić. Druga generacja jest dłuższy przewód.
I to się liczy. Ja tylko dodam, że te głośniki nie są takim produktem kojarzonym z Ikeą, z tanimi meblami, które są krótkotrwałe i tanie. Bardzo dużo osób te głośniki chwali za jakość grania, za wygląd i to jest dobry produkt.
No i IKEA je robi w partnerstwie, nie? Bodajże z Sonosem. Ale im to naprawdę fajnie wychodzi. Jeżeli chodzi o taki wygląd stricte, to przebudowali trochę panel z przyciskami. Tak, czyli mamy teraz dwa klawisze sterowania głośnością znajdują się obok siebie w tej nowej wersji, a na prawo od nich jest dioda i później jest przycisk odtwarzania muzyki i pauzy.
Ale dalej jest to taki skandynawski, prosty, ładny styl.
Tak, dokładnie. A że masz tam i AirPlaya dwójkę i Spotify Connect, a w sumie cena taka normalna, 500 zł. To całkiem fajny sprzęt, więc jeżeli zastanawiacie się, czy warto, to warto, raczej warto. A szczególnie już tą drugą generację.
Tak, zastanawiam się, jak wypadnie na przykład na tle HomePodów mini, jeśli chodzi o jakość dźwięku. Nie porównam.
Kiedyś zrobię testy. Kiedyś zrobimy to test. Postawimy jednego, drugiego, każemy im grać i tak zawsze jak Alexa wygra, jak zawsze.
I nagramy wam film, jak to wygląda.
Dobrze, będziemy.
Dobra. Poczta Polska. Nasz tradycyjny dostawca postanowił się unowocześnić.
O Jezu, musimy? Ale nam za to... Kto nam za to płaci, że my o tym mówimy?
Nie, tak ciekawostka, bo pewnie się nie sprawdzi. Będzie za szybkie. Bo chodzi o to, że Poczta Polska postanowiła wykorzystać technologię RFID, aby wiedzieć, które paczki skąd przychodzą i gdzie idą, i to ma przyspieszyć pracę na sortowni. Ma być skanowany cały samochód w momencie, gdy wjeżdża do sortowni i gdy wyjeżdża, żeby sprawdzić, czy na pewno jedzie w dobrym kierunku każda paczka.
No.
Na razie są testy.
Ale to jest zbyt zaawansowane, żeby to wprowadzili. I to jest, wiesz, to jest taki pomysł, żeby to usprawniło parę rzeczy. To nie ma szans, nie przejdzie.
Nie, to Poczta Polska. Tradycyjnie człowiek.
Dokładnie. I awizo do skrzynki, mimo że od 2 lat jestem na pandemicznym home office. Pozdrawiam mojego listonosza. Nie lubię cię.
A może zamiast awizu dostaniesz naklejkę RFID i musisz ją zeskanować, żeby wiedzieć, gdzie jest awizo. Taka gra miejska.
To też jest. Tak, tak jak jest gra miejska, że ja mam dwie żabki obok siebie i obie są na tej samej ulicy i zawsze, że tak powiem, żabka mi, Poczta Polska mi wysyła, że paczka jest w żabce na ulicy. I w tym <laughs> momencie muszę iść do jednej albo drugiej, zawsze mam 50% szans, czy trafię, czy nie.
Ale paczkomaty też mają taką zabawę. U mnie w rodzinnym mieście przy hipermarkecie są dwa paczkomaty na dwóch ścianach tego sklepu i nigdy nie wiem, w którym jest paczka. Idę, skanuję i zawsze to jest nie ten. Pokazuję mi, nie ma w tym paczkomacie, idź do innego po prostu.
No tak, więc to są takie zabawy. No, fajnie byłoby, gdyby Poczta Polska to faktycznie wprowadziła. Czy to odmieni nasze życia? Nie, bo to jest w sumie ich wewnętrzny proces i trochę ciekawe, że o tym jest tak głośno, ale dobra.
Zobaczymy.
Ja dzisiejsze newsy niestety zakończę trochę pesymistycznie, bo najnowsze doniesienia odnośnie Apple Watch informują nas o tym, że wszystko to, na co czekaliśmy, to tego póki co nie będzie. Miała być pomiar temperatury ciała, żebyśmy wiedzieli, jaką mamy temperaturę ciała w Apple Watchu 8. Już z przecieków od analityków wychodzi na to, że trochę
Będzie to w 12.
Może nie wiem, czy aż tak, ale raczej za 2-3 lata są takie przecieki, a jeszcze gorzej, bo mierzenie poziomu glukozy we krwi, to na co czeka naprawdę wiele osób na świecie, to aktualne przecieki mówią o tym, że Apple póki co stopuje pracę nad tym i dopiero wróci do tematu w drugiej połowie tej dekady, czyli 2025, 2030, co jest no moim zdaniem bardzo złą informacją, trochę smutno, że to się dzieje, więc Apple Watch 8 raczej niczym nas tutaj nie zaskoczy jakimś fajnym, pozytywnym, a ta informacja o glukozie jest słaba. Mam nadzieję, że okaże się nieprawdziwa i Apple jednak zrobi to trochę szybciej niż za te 5 lat.
Nie no, biorąc pod uwagę, że coraz więcej ludzi choruje na cukrzycę, nawet o tym nie wiedząc, taki Apple Watch mógłby rozwiązać ten problem i przede wszystkim być pionierem w tej dziedzinie. Nie trzeba by mieć strzykawek, nie trzeba by mieć pasków. Są też już co prawda urządzenia pod Bluetooth, które sobie gdzieś tam wpinasz w ramię i monitorują, ale jednak byłoby to jedno urządzenie, masz zegarek i nie musisz mieć nic więcej, byłoby super.
Ja podejrzewam, znając Apple'a, że są niezadowoleni z aktualnego poziomu technologii, która to wytwarza, a oni nie chcą dać bubla, który powie ci, masz 50% szans na to, czy masz problem z cukrem we krwi, czy nie, czy nie wiem, będzie ci wyświetlał losowe wartości, więc czekają chyba, aż ona po prostu, ta technologia trochę dojrzeje i wtedy do tego tematu wrócą. Ja tak obstawiam.
No nie, no takie losowe wartości mogłyby być po prostu niebezpieczne dla naszego zdrowia i
Dokładnie. A Apple nie weźmie tego ryzyka. Nie ma szans, więc co nie zmienia faktu, że smutne, bo naprawdę czekaliśmy i ja nie wiem, ile razy odpisywałem na różnego rodzaju komentarze o treści, kiedy będzie w końcu mierzenie poziomu glukozy we krwi. Chyba jednak nie szybko.
jak się tylko dowiemy, oczywiście damy znać.
Oczywiście.
Ariel, pytanie, zagadka do ciebie, czy oddałbyś twój telefon, jeśli dostałbyś od lokalnego producenta nowiuśki telefon o tych samych parametrach?
Oczywiście, na 155% oddałbym iOS-a, żeby dostać, nie wiem, jakiegoś lokalnego, pewnie na Androidzie, takiego telefonika i w ciemno, w ciemno, Krzysiek, jasne.
Na razie jest to w Indiach. Lokalna firma, która produkuje telefony Lava Angi 5G, postanowiła walczyć z chińskim Realme.
No to od razu, nie?
Oddasz Realme 8S, dostajesz nowiutką lawę.
No ale ja nie kminię, w sensie mam telefon, który lubię i mam oddać na inny, który jest mało znany i który no bez obrazy, no ale wygląda jak każdy inny. Więc ja tego nie kupuję. Sorki, ale ja w to nie wchodzę.
Po prostu Chińczycy będą o tobie wiedzieć mniej, a więcej władze twojego własnego kraju, w tym przypadku Indii.
No Indie mają problem z Chinami, dosyć duży, o czym tutaj u nas lokalnie się bardzo mało mówi. Więc na tamtym rynku trochę rozumiem, niemniej jednak nie szedłbym w to. Znaczy, no dobra, Android na Androida, ale nie wiem, ja jakoś tego nie kupuję.
Chociaż z drugiej strony Stany też próbowały walczyć z Huawei'em, Google Store się wycofał z Huawei, a teraz znowu wraca, bo się dogadali, więc
W końcu, bo zmienił się prezydent w międzyczasie, to trochę pomogło, ale Huawei oberwał srogo. Srogo wtedy tą. I jasne, że rozbudowali swój ekosystem i tak dalej, ale dla mnie to jest podnoszenie się, wiesz, naprawdę takiego ciosu, że dziękuję, więc no
no parę lat stracili.
dokładnie, jak nie więcej. I na pewno rynek i wiesz, i tak naprawdę z perspektywy ludzi, którzy kupowali te sprzęty, nie? I nawet jeżeli masz Lewandowskiego na afiszach, który i tak ma iPhone'a w kieszeni, wszyscy o tym wiemy, no to jakoś tak średnio.
I ostatni news, taki sentymentalny, aż łezka wokół mi się zakręciła. Minęło 23 lata, nawet ponad 23 lata, odkąd pojawiła się gra Half-Life. Pamiętasz?
Do dzisiaj mam koszmary.
Tak, to była jedna z najstraszniejszych gier, które pamiętam, ale było już kilka modyfikacji tej gry, ale teraz pojawiła się fanowska modyfikacja, a dokładnie Ray Tracing i wygląda naprawdę dobrze.
No proszę, proszę, może to jest zapowiedź Half-Life 3. Hehehe.
No jest to zapowiedź znanego wszystkim Half-Life'a. Podobno w 2020 roku ma wyjść wersja na Windowsa, właśnie ta poprawiona. Nic nie widziałem na temat innych platform, ale na Windowsie będzie.
To pokazuje, jak gry potrafią być kultowe. Przecież no ja nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, ale odpalam sobie Kroniki Myrtany i wracam do świata Gothica, trochę zapominając o Gothicu Trójce, na którego nie pamiętam, jak strasznie czekałem, ale no nie wciągnął, tak jak jedynka i dwójka. Tak, Kroniki Myrtany myślę, że będą fajne. Super, że ta strefa moderska jest tak rozwinięta, tak ogromnie rozwinięta i że oni już gry tworzą. Nie mody, to są gry po prostu.
No nie no, ale jak spojrzeć na CS-a, który, nie wiem, wydaje nam się młody, ale tak naprawdę pewnie też ma z 10-15 lat. Ile osób w to gra?
Bo jak nie lepiej. Przecież on jest na Half-Life 1 co postawiony.
Dalej ludzie grają w Quake 3 Arena na przykład, w zwykłe GTA, więc myślę, że to są takie kultowe gry, które wtopiły się w popkulturę i bardzo trudno je wyplenić.
No, te stare, dobre gierki. Ja jak zawsze, jak wracam do Myrtany, bardziej do Górniczej Doliny, to łezka się kręci wokół. Half-Life był fajny, nie byłem takim ogromnym fanem, więc aż tak się strasznie nie cieszę, ale jak widziałem te filmiki, które pokazywałeś z ray tracingiem, no to robi wrażenie. Robi wrażenie.
Być może te gry nie miały jakiejś super grafiki, ale miały grywalność.
Grywalność. One miały ogromną grywalność. No to co, dzisiaj w takim razie tym podróżą sentymentalną do Half-Life'a i Kronik Myrtany kończymy nasze newsy technologiczne. Dzięki wielkie za to, że z nami byliście i jak zawsze do zobaczenia za tydzień, gdzie będzie tym razem wam prezentował Krzysiek.
Oraz Ariel. I oczywiście zapraszamy do słuchania kolejnych podcastów, do oglądania naszych filmów na YouTubie, do zaglądania na nasz portal i do wszelkich aktywności.
Aktywności. Tak, zachęcamy was do wszelkich aktywności. Jest nowy rok, więc zachęcamy was do wszelkich aktywności.